Freddy Fazbear's Pizza Simulator, dzień dwa, moi drodzy, witam was bardzo gorąco w tej jakże dziwnej grze z serii FNAFa. Nie będę ukrywał, że jest to coś, co jakby, jakby męczy mnie. Męczy mnie calutka ta, calutka, calutka ta gra. W sensie nie rozumiem jej za bardzo. Generalnie, moi drodzy, dostałem kilka tipów od Julki i od Kiełbasina. Dostałem polecenie, żeby upgrade'ować sobie jak najszybciej właśnie tutaj to, ponieważ to nam daje jakby... Coś to nam daje, jeszcze do końca nie wiem co. To jest jakiś sponsor shift offer, co to jest? Akceptować to czy nie? Wydaje mi się, że gdybym akceptował wszystko, to może to mieć jakieś złe skutki. No w końcu jest FNAF, jakby nie patrzeć, nie? Jakbym wziął jeszcze raz i następny już nie brał po prostu. No bo jakby nie patrzeć. O nie, zobaczcie, i tego jest zaspamione tu po prostu bardzo dużo, nie? To może nie być zbyt ciekawe. Kurde, to był chyba zły ten, zły wybór, tak sobie szczerze myślę. Dobra, oraz kiedy dostałem jeszcze polecenie, żeby zakupić sobie, moi drodzy, coś takiego jak Sanitation Station i to postawić w, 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 w... O, to jest już postawione, okej, okej, czyli jakby to podobno mi daje coś tam do, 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 do gameplayu później. Tak słyszałem. Czy coś jeszcze mam? Nie wiem i ewentualnie, dobra, no możemy jeszcze spróbować w sumie kupić jakiegoś animatronika, na przykład tego, on dziesięć kosztuje w sumie. Liability risk tu jest jakiś. Dobra, bierzemy śmietnik za dziesięć, wygląda fajnie. Sold out i jeszcze tutaj mamy jakieś lepsze rzeczy. I chciałbym, kurczę... Co bym chciał? Szczerze? Kij z tym na razie, nieważne. Postawmy tylko tego. Tego ziutka. Niech se tu stoi. I po prostu chodźmy do nocy. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jak jesteście nowi. Jeszcze do kanału nie subskrybujecie i nie zostawiliście jeszcze łapki w górę. Będę bardzo wdzięczny. Pisa... E, znaczy pisaliście, nie pisaliście, bo niestety <laughs> nagrywam to na zapas. Nie, źle zrobiłem. Miałem wentylator wyłączyć, ponieważ wentylator podobno działa bardzo źle. I niestety... Okej. System się włącza, fantast... Nie, no żartujesz. Aha, i to też jakby pięćset tego, ale to nam też jakby przeszkadza, nie? Okej, wszystko jest jasne. I... Przerwałem sobie, dobra, czekajcie. Skupmy się na razie. Nasłuchujmy. Bo tej nocy już się pewnie coś dziać będzie, nie? osiemdziesiąt sześć procent. Silent Vent Active. Ty, muszę odpalić tego. I zeskanujmy tutaj. Zagram audio w ten sposób i po prostu task. I w lewo. I wyłączę to X. Fantastycznie. Ty, słyszałem coś. Oj, słyszałem coś. Co to są za zakłócenia? Tu go słyszę.
Play, nie, tutaj playing, graj tutaj. I robimy tak. On mi raczej wyjdzie z tej strony, nie? Okej. dziewięćdziesiąt dziewięć stopni muszę włączyć. Silent vent. Sprawdźmy, gdzie jest. Tutaj. O nie. On, on już tu jest. Szybko jakiś task. Wyłączmy to. O kurde. Chyba jest git. Dobra. I muszę jeszcze to włączyć od razu, bo się zaraz spolę. Active, gdzie on jest? Ska- scanning, scanning, scanning. Czemu mi go tak długo skanuje? Zagraj tutaj. I róbmy to po prostu w ten sposób. Jakaś kasa. Ja nie mogę. No nie wiem, czego mam się tu spodziewać, to jest najgorsze. Dobra. Gdzie on jest? Dobra. Ty, no nie widzę go w ogóle. Co, on se wyszedł? Nie rozumiem. Najgorsze są gry, w których nie rozumiem. Mechaniki jeszcze. To tym, tym bardziej, że to jest druga noc, co nie? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Czuję ten dreszczyk emocji. Dobra. E. O nie. Muszę odpalić. No zginę, nie? Zaraz będzie mój koniec. Gdzie ty jesteś? Włączmy to. Tu jest typ. Dobra, i wyszedł sobie. Idź tu. I robimy to. Okej, nie wiem, jakim cudem to wyszło, bo gość już był w tym wencie, nie? Dobra. Wyciszajmy wenta. Standardowo, gdzie... Wyskanuj mi go tutaj. Idź sobie tutaj, idź sobie tutaj. Grajmy muzyczkę w ten sposób. Jeszcze trzy taski, mamy koniec, ty. Nie wiem, jakim cudem ja nie dostałem tego jumpscare'a na mordę. Ale było to przynajmniej straszne, nie? Dobra, please wait. Silent vent od razu. Okej, czyli jakby... Sk- Jestem idiotą. Tu jest, dobra. Czyli mogę odpalić venta. I mogę tak robić. Jest w porządku. I tak spada. Dwa. Kurde, nie chcę za długo tego trzymać, bo Kiełbasin mówił, że to, to, to może do śmierci szybko prowadzić. Raczej starczy, nie? To jest mój ostatni task. Come on. Nie!
Nara. <laughs> Nara. Nie wiem, jak to nie wyskoczyło. Nie mam pojęcia, jak to nie wyskoczyło, nie? Okej, jakoś się udało. Grunt, że się udało, moi drodzy.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Co to jest?
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
Wiem też, jak działają te minigierki.
Please make your choice now.
Throw it back into the alley process. Dobra, próbujmy.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Mhm.
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
Dobrze, tato.
Begin audio prompt in three, two, one.
Nie mam patrzeć, czy on się ruszy. Nie rusza się póki co.
Document results.
No.
Begin audio prompt
Kontrol. Porażę go od razu, bo się ruszył, zmienił, zmienił pozycję, dobra. Dobra, dobra, tak to ma działać. W porządku.
in three, two, one.
Nie, nie zmienia pozycji.
Document results.
No. Zmienił pozycję.
Begin audio prompt
Lekko, ale zmienił. Patrzcie, widzicie? Lekko, ale zmienił.
in three, two, one.
Mogę go maksymalnie trzy razy po, po jakby przerazić, nie? Ta sama pozycja.
Document results.
No.
Begin
I trzeci raz go rażę w tym momencie.
audio prompt in three, two, one.
I dostałem polecenie, że jak wykorzystam trzy rażenia, to mam już po prostu nic nie robić, bo to jest bez znaczenia, bo to jest R N G gierka.
Document results.
No muszę tutaj, no.
Begin audio prompt in three, two, one.
O! Może się uda.
Posrana muzyka. No come on! Aaaa! Dlaczego?
Always come back.
Czy to był Springtrap? Pierdolony Afton. O, jak nie wiem. No chyba jednak tego jeszcze nie do końca rozumiem. So bad! W ogóle, moi drodzy, wiem też, że w tej grze jest podobno bardzo dużo zakończeń. No i co? No grajmy po swojemu po prostu. Pewnie pierwsze zakończenie, które zrobię, będę, będzie złe. No ale nie możemy się, moi drodzy, załamywać, co nie? Jakby nie patrzeć. Co tutaj jeszcze można ciekawego sobie zakupić? A kupmy scenę. I kupmy jakiegoś Markdown? Dobra, kupujemy mister Hippo, tak o. Moi drodzy, kupujemy mister Hippo. Sponsorship offer jakiś, tysiąc dolarów za co? The first step to true romance. Nie, no thanks daję, bo ja sto procent coś, coś jest nie tak, że to wiesz, cały co chwila, nie? Już i tak, kurde, zobaczcie, co to jest reklamowane, nie wiem, źle, że to wziąłem. Dobra. Panie mister Hippo, pan się bawi, w ogóle jak ta gra wygląda śmiesznie. To chyba nie ma co, co nie? No i mamy jakby następny upgrade tysiąc. Czy tu możemy cokolwiek zrobić jeszcze teraz? No nic, to nie wiem. Nie rozumiem jakby tej formy gameplayu. Co ja tutaj mam tak naprawdę robić? Co mi to daje? Hmm, dobra. Dajemy finish i lecimy. Noc numer trzy. Zeskanuj mi na początku. Wszystko. Jest tutaj typek. Dobra, możemy zacząć. Co to jest za dźwięk? Trzecia noc. Tu już się może coś kurde mocniejszego dziać, nie? Silent Vent Active, dobra. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Trzymajmy go w tym pokoju. Nie może tutaj, tutaj jakby tu stał, wydaje mi się, że byłoby najlepiej. Advertising. <gasps> Aha! I advertisementy dodają mi też jednego taska w nocy, tak?
Fascinating what they have become.
<gasps> Kto to mówi? Kto to mówi? Nie. Nie, nie wiem. Eee! No weź, nie rób mi tak! A. Scanning. Ja nie mogę. Nie.
Aj. Dobra. Gdzie ty jesteś? Tutaj są dwa. Audio tutaj, to tutaj, to tutaj. Czas odpalić niestety tego. Muszę. Ja nie mogę. Nie, rób tak! Dobra. Tutaj jest typ jeden. Zgrajmy tutaj. W tym miejscu to grajmy. Włączmy to. I rozpocznijmy order Pizza Kids. Bardziej w tą stronę chyba powinienem patrzeć, skoro tam był, nie? Nie, no weź, nie rób tak! Już wiem, dlaczego reklam nie powinno się brać. Włączmy to i rozpocznijmy dalej. Kolejne taski z prawej na razie wszyscy. Ja gram totalnie na czuja, nie? Dobra, audio tutaj, audio tutaj, audio tutaj. I zaczynamy tego. Zaczynamy od razu. Ale to jest głośne. No weź, przestań! Dobra. Skanuj, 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 szybko! Mało czasu, muszę od razu włączyć. Dobra. Tu gram audio. Naprawiam to. I musimy włączyć jeszcze wentylator, bo już na czerwono mam sto trzy stopnie tutaj. Ale jest źle. Dwa ostatnie, no come on. Come on! Gdzie oni są? No zeskanuj ich. Dobra, na chillu. Włączam to i robimy ostatniego taska w takim razie. Chyba się... Come on, ostatni, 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 ostatni. Nara. Ja mam w dupie wszystko. Nara! <laughs> Za pierwszym razem dwie noce! Czy ta gra jest taka łatwa? Czy ja jestem po prostu, ja to robię jakoś, nie wiem, debilnie i po prostu pewnie omijam siedemdziesiąt procent rzeczy.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Baby!
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
Kurde, no wypadałoby w końcu nie zginąć. No musi, spróbujmy, spróbujmy. Będę próbował do skutku.
You have chosen to proceed checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in three, two, one. Document results.
No. Nie ruszyła się.
Begin audio prompt in three, two, one.
Tutaj coś idzie. Ale to są jakieś piłki.
Document results. Begin audio prompt in three, two, one.
Czy ja dobrze myślę, żeby to robić?
Document results. Begin audio
O! Palwroty.
prompt in three, two, one. Document results.
Czyli tutaj muszę zmienić...
Begin audio prompt in three, two, one.
Jas, jak to jest głośne. Nie słyszę własnych myśli, nie?
Document results.
Aaaa! Nie rozumiem tego, nie rozumiem tego, nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego. Dlaczego i co? Ja teraz będę miał trzech potworów w wentach? Nie róbcie mi tego. Uff. Jak ja się zesrałem w tym momencie. Nie, nie, nie sądziłem, że mi wyskoczy, nie? Myślałem, że mam to. O, moi drodzy, dziękuję pięknie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Nie wiem, czy nie był to przypadkiem ostatni odcinek z Freddy Fazbear's Pizza Simulator przed moim powrotem. Jeżeli nie, to będzie jeszcze jeden. Aczkolwiek dziękuję wam pięknie za oglądanie. Życzę wam miłego dnia dalszego oraz zapraszam was jutro na kolejny odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia już jutro. Bye, bye.